Cześć! Dzisiaj chciałam Wam pokazać taki mały, zgrabny albumik, który wykonałam kilka dni temu. Wykonałam go w stu procentach z materiałów z Craftveny oczywiście, z kolekcji Echo Parku Baby Boy. Jest to taka chłopięca kolekcja. Dosyć delikatna i te kolorki są takie stłumione, dlatego bardzo mi się podobały. Do wykonania tego albumu użyłam gotowej bazy, którą gdzieś tam w domu znalazłam w swoich jeszcze starych zbiorach. E, oprócz tego wykorzystałam aż dwa małe bloczki. Na początku chciałam wziąć duży kit, ale stwierdziłam, że jednak będę się posługiwać małymi bloczkami. I z tego bloczku tu zostało mi dosłownie <laughs> kilka arkuszy. Tu było w środku dwadzieścia cztery arkusze dwustronne. E, I wzięłam jeszcze drugi i z tego drugiego, no dosyć jeszcze mi zostało papierków, także na pewno je użyję do jeszcze innej dziecięcej pracy. E, oprócz tego użyłam e, chipboardów, czyli takich naklejek na tekturce, które bardzo, bardzo mi się spodobały. I w tej kolekcji są dwa wzory tych chipboardów. E, taka e, bardziej z napisami, z jakimiś cytatami w języku angielskim oraz ta z mm, jakimiś zwierzaczkami i takimi elementami dzieciaczkowymi. Mamy butelkę, karuzelę i e, jak widzicie, dosyć ich zużyłam, ale też mi zostało do kolejnej e, pracy, do kolejnego projektu. Sam album jest dosyć malutki, dokładnie Wam go zmierzę. Ma on jakieś tak siedemnaście na siedemnaście centymetrów, ale jest dosyć gruby. W ten sposób wygląda z góry. Tak wygląda tył. Zabezpieczyłam go tutaj metalowymi narożnikami. Na grzbiecie jest napis Marcel, bo jest to album dla Marcela. Marcel jest naszym chrześniaczkiem, który właśnie obchodzi swoje pierwsze urodzinki i to jest właśnie prezent od nas, od rodziców chrzestnych dla niego. Na okładce oprócz papierków znalazły się też elementy właśnie z tych chipboardów, które przed chwilką Wam pokazałam. Jak widzicie, tutaj brakuje i słonia, i, i żyrawki. I znalazły się one tutaj. Oprócz tego jest na okładce shaker box. Stwierdziłam, że to będzie fajny pomysł na właśnie okładkę. Nie chciałam użyć kwiatków, żeby ona była bardziej płaska, chociaż i tak aż taka płaska nie jest, bo tu musiałam troszeczkę wszystko podnieść. W środku w shaker boxie, mam nadzieję, że to zobaczycie, tak jest to widoczne, jest piasek i brokat. Brokat taki ciemnogranatowy, a piasek No, <laughs> w kolorze brązowym. Oprócz tego było kilka takich perełek drobniutkich, złotych, one gdzieś tam też są. Najfajniejsze jest to, że mm, to się wszystko w środku ładnie rusza, fajny mamy dźwięk, a nic nam się nie, wy, nie wysypuje. Te malutkie y, guziczki, taki tutaj jest guziczek, tutaj jest guziczek i tutaj, to są też y, te naklejki chipboard. Y, I tak, album, y, mój album jest albumem bez magnesów, jest po prostu otwierany, robiłam go, no, to jeden wieczór, tak, w jeden wieczór. Po lewej stronie na okładce wewnątrz znajdują się życzenia od nas. Tutaj zostawiłam miejsce wolne, włożę tutaj bon, który kupiliśmy w ramach prezentu właśnie dla Marcela, a potem myślę, że wezmę ze sobą na roczek Instaxa i zrobimy sobie zdjęcia z Marcelem i tu będzie miejsce, gdzie będzie można je wkleić. To tutaj nam się do góry otwiera i są to miejsca na zdjęcia o wymiarze dziewięć na trzynaście centymetrów. W tym albumie tylko te zdjęcia będą, właśnie będą tylko w tym formacie. Chciałam to ułatwić mamie Marcela, żeby uzupełnienie jego nie było dla niej dużym problemem. Pomiędzy kartami są takie kieszonki, gdzie będzie można wetknąć, włożyć, <laughs> włożyć jakieś elementy ozdobne. Też wykonałam takie tagi, gdzie można coś sobie zapisać, ale po prostu jest taki element dodatkowy, element ozdobny, dekoracyjny. Dobra, to słuchajcie, nam tam wchodzi. Kolejne strony to typowe strony na zdjęcia. Głównie mało jest elementów takich dodatkowych, właśnie wszędzie są to te chipboardy. Postanowiłam, że on będzie taki dosyć prosty, że tutaj zdjęcia mają być, odegrać główną rolę. Ta karta nam się nie otwiera, tu jak widzieliście było takie otwierane do góry ponownie. Tu oczywiście nam wszystko wchodzi, bo te elementy mam tak podniesione, żeby zdjęcie nam tam do środka weszło. Tu mamy kolejnego taga z takim cytatem. Te, te elementy, ten cytat tutaj, to są elementy również wycięte z papierów, bo w kolekcjach Echo Parku mamy takie gotowe karty do journalingu już w, już w zestawach, zarówno w dużych kitach, jak i w mniejszych. O, słuchajcie, zło, źle włożyłam tego tagusia, czekajcie. Tu kolejne strony, które nam się otwierają w ten sposób. Jak widzicie, tutaj są aż w środku cztery miejsca na zdjęcia. Jest tutaj jakiś element dekoracyjny i z zewnątrz sześć, czyli no tutaj mieści na, y, czyli tutaj mamy w sumie sześć kart na zdjęcia. Kolejny tak. I love you to the moon and back.
Na tagach, a jeszcze nie powiedziałam, tutaj do wykonania tagów użyłam nitów. Nity to są nity z marki We Are Memory Keepers, oczywiście też dostępne w różnych kolorach u nas na sklepie. I te tagusie tutaj, te brzegi zrobiłam krokodylem do zaokrąglania rogów z takim właśnie wzorkiem. Podrzucę Wam linki w filmie. I kolejne karty. Tutaj nam się podnosi do góry. Znowu mamy miejsce na dwa zdjęcia. Tu taką fajną rakietę. Tu kolejny tak nam się schował. Dream Big Little Man. Bardzo mi się podobają te krokodyle. Fajne są te motywy, słuchajcie, takie dziecięce. Tu kolejne miejsce na zdjęcie. I już ostatnia karta. I tutaj nam się nic nie otwiera. Jest tylko taka mała żyrawka. A tutaj po tej stronie pilnuje wszystkiego sówka i to się otwiera do góry. I w ten sposób prezentuje się mój mały album, który zaraz pojedziemy wręczyć solenizantowi Marcelowi. Mam nadzieję, że spodoba mu się kiedyś może bardziej, na razie może spodoba mu się ten shaker, a rodzice mam nadzieję, że wypełnią go zdjęciami.
Jeśli macie jeszcze chwilkę i macie ochotę, to serdecznie Was zapraszam do obejrzenia dalszej części tego filmu, gdzie pokazuję, w jaki sposób wykonałam pierwsze kilka stron tego albumu. Tutaj mam przygotowane materiały na mojej macie szklanej. Jest to baza albumowa, jak widzicie baza też do shakera. Początkowo było to serduszko, a jak pamiętacie, album w końcu na okładce na... znalazł się księżyc. E, tutaj są papierki, te sześć na sześć cala, kolekcja Baby Boy. Tak one się prezentują w środku, są dwustronne, przepiękne wzory. Te chipboardy, które również Wam wcześniej pokazałam, tu jeszcze w całości. I na dobrą sprawę jeszcze chciałam Wam pokazać kolekcję całą. Kit, tak wygląda kit tego, z tego zestawu. Z tyłu są naklejki płaskie o wielkości trzydzieści na trzydzieści centymetrów. Ja tego kitu nie użyłam, ale chciałam Wam właśnie o tym wspomnieć, że taki kit jest również dostępny z tej kolekcji. Troszeczkę robię sobie porządku na biurku, trochę miejsca i mogę zacząć tworzenie tego albumu. Przyspieszyłam tutaj Wam oczywiście <laughs> cały proces, bo album robiłam kilka dobrych godzin i też, tak jak wspomniałam na samym początku, pokażę Wam, w jaki sposób wykonałam pierwsze kilka stron. Nie będą te wszystkie strony w albumie, bo robiłam je praktycznie w identyczny sposób, a myślę, że tylko te kilka stron tutaj wystarczy.
Na samym początku oczywiście docięłam kartki papieru do wielkości mojego albumu. I powiem Wam szczerze, że te pierwsze kroki rozpoczęcia takiego albumu są zawsze dla mnie najtrudniejsze, bo najciężej zdecydować mi się na kartki papieru, które chcę użyć, które chcę, żeby były na samym początku. Dlatego tutaj jeszcze chciałam pozmieniać, poszperałam sobie, wyjęłam wszystkie z zestawu, tak żeby mieć ich cały pogląd. I tak, to jest najtrudniejszy dla mnie etap, ale potem to już idzie jak z płatka. Także jeśli jeszcze nie robiliście albumów, boicie się spróbować, uwierzcie mi, to wcale nie jest takie trudne. Myślę, że warto spróbować. Jak widzicie, ja papier przyklejam za pomocą taśmy, taśmy dwustronnie klejącej. Jest to taka czerwona taśma Tesa, ona jest bardzo, ma bardzo dobrą przylepność. Lubię taśmę za to, że nie zostawia brzydkich śladów, zabrudzeń, jest bardzo estetyczna i tak, to są główne plusy, dlaczego ja właśnie wybieram taśmę klejącą. Oczywiście przy taśmie jest jeden, jedyny taki mankament, że kiedy już ją przyklejamy, nie mamy szansy, nie mamy możliwości zmienienia tego i poprawienia, także tutaj trzeba być bardzo precyzyjnym w przyklejaniu jej. Kolejna strona to strona, która będzie tutaj taką zakładką do otwarcia. Tak jak widzieliście na samym początku, kiedy Wam pokazywałam album, wiele jest takich kieszonek ukrytych. Ja po prostu zrobiłam to dodatkowo na papierze kraftowym. Jak widzicie, nie było to nic trudnego, wystarczyło zrobić taką małą bazę, zagięcie i przekleić to do albumu. Oczywiście całość ozdabiam papierem. Tutaj przy okazji wyciągnęłam swój dziurkacz koło. Słuchajcie, jeśli jesteście na początku kupowania swoich pierwszych narzędzi, polecam takie standardowe narzędzia, tak jak ten dziurkacz koło, bo ono przydaje się w wielu, wielu przypadkach. Tak jak tutaj zrobiłam po prostu taki dekoracyjny element z papieru kraftowego, na który nakleiłam jedną z naklejek chipboard. Wygląda to bardzo estetycznie i bardzo fajnie. Tak jest moje zdanie. A co Ty myślisz na ten temat? Tutaj e, przy okazji chciałam Wam pokazać e, moje napisy foto e, dziesięć akurat na piętnaście. E, przygotowałam sobie kilka lat temu taki zestaw digi z takimi napisami, które mogę sobie wycinać i naklejać. Wydaje mi się, że albumy, kiedy mają już taką, czy stempel właśnie, czy taką naklejkę, w jakim formacie zdjęcie powinno się tutaj znaleźć, wyglądają dużo bardziej atrakcyjniej i łatwiej jest osobie, która otrzyma taki album, dostosować zdjęcia, które mają się w nim znaleźć. Jeśli mielibyście ochotę na taki digi z, mo- z mojego wykonania, dajcie znać. Pewnie z chęcią się z Wami nim podzielę.
Tutaj, jak widzicie, przyklejam te moje digi stempelki na klej, a całość na taśmie dwustronnie klejącej, białą kartkę papieru, która pokazuje, w jakim miejscu właśnie należy przykleić zdjęcie. Słuchajcie, jestem bardzo ciekawa, jak ten album będzie wyglądał po uzupełnieniu zdjęciami przez mamę Marcela, bo pewnie mama się tym <laughs> będzie zajmowała. Mam nadzieję, że już wkrótce zobaczę ten album w całości uzupełniony zdjęciami. Wiem, że cała rodzinka była na sesji zdjęciowej, także myślę, że te zdjęcia właśnie się tam pojawią. Nie mogę się doczekać <laughs> efektu finalnego. To kolejne strony, po raz kolejny docięcie, przyklejenie taśmy dwustronnej i naklejenie na bazę albumu. I tutaj również będę robiła sobie jakieś przekładki dodatkowe. Wybieram kolejne kartki papieru tak, żeby mi pasowa-, pasowały kolorystycznie i żeby też tych wzorów nie było za dużo. Pamiętajcie, żeby też nie przekombinować z wzorami w albumach. Ja bardzo często lubię wracać na kolejnej, kolejnych stronach albumu do wzoru, który wcześniej użyłam, tak żeby było jakieś powiązanie, nawiązanie całości, żeby to było jakieś takie spójne, żeby album po prostu był spójny, żeby nie był taki od czapy. Po raz kolejny przyklejam sobie te moje digi stempelki na klej na kartkę papieru dziesięć na piętnaście i będę tutaj jeszcze dodatkowo sobie to ozdabiała. Jak widzicie, obok z takich podstawowych noży-, narzędzi, obok nożyczek, tutaj linijka, linijek, słuchajcie, mam dosyć sporo. Planuję sobie w najbliższym czasie kupić tą od Tima Holtza, żeby mieć taką fajną skraperską linijkę. Wiem, że wiele osób robi dużo rzeczy w scrapbookingu na oko. Ja jestem za linijką, szczególnie właśnie w takich projektach jak album, kiedy chcę, żeby było choć troszeczkę estetycznie. Obok linijki tam leży biała kość do bigowania. Jest to kość marki Galeria Papieru. Jest dosyć tanim narzędziem, ale również bardzo, bardzo przydatnym. Mi często te kości się wycierają, bo <laughs> bardzo często i gęsto ich używam właśnie do przytwierdzenia papieru, czy też właśnie do zaginania kartek papieru, do robienia właśnie takich zakładek, kieszonek. Także myślę, że to jest takie podstawowe narzędzie, które warto również mieć u siebie w swoim scraproomie czy scrapkąciku.
Tutaj kolejne e, otwierane strony i oczywiście w użyciu kość do bigowania, o której przed sekundą wspomniałam, wymierzam sobie ten papier kraftowy, bo go docinałam tak po prostu na oko, a teraz docinam kolorowy papier, żeby, żeby to ładniej wyglądało. Tutaj możecie zobaczyć, że bardzo często korzystam ze skrawków papieru, które mi zostają z wcześniej wyciętych arkuszy. Używam je do zaślepienia takich pustych miejsc, czy też do zamaskowania moich krzywizn, błędów. I bardzo często właśnie tutaj można je wykorzystać do nawiązania do poprzednich stron, żeby właśnie była ta spójność w albumie, czy też w innej pracy. Naklejam kolejne miejsca na zdjęcia, tak żeby dzięki tym kieszonkom było jeszcze więcej miejsca na zdjęcia. I naklejam moje dygi stempelki, tutaj już nie na klej, a na taśmę dwustronnie klejącą, bo tam wcześniej znowuż mi się pobrudziło troszeczkę ten biały papier, a taśma, jak wcześniej wspomniałam, jest bezpieczna pod tym względem. Po prawej stronie już nie będzie żadnych kieszonek otwieranych, po prostu będzie jedno miejsce na zdjęcie, które dodatkowo tak podniosłam na papierze kraftowym, żeby było bardziej widoczne i bardziej rzucające się w oczy. To w sumie jest ostatnia strona, którą chciałam Wam dzisiaj pokazać. Całość albumu widzieliście na początku, <laughs> także nie jest tak źle. Mam nadzieję, że miło spędziliście dzisiaj ze mną czas. Jeżeli Wam się ten filmik podobał, to dajcie mi znać. Będę wdzięczna za komentarze, łapki w górę i subskrypcje. Mam nadzieję, że już wkrótce się zobaczymy. Będę z kolejnym albumem. Tym razem będzie nieco inaczej. Mam nadzieję, że będziecie razem ze mną. Do usłyszenia. Pa!